Like you, be strong to hold the power.
W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na pytanie, czym teraz zajmują się nauczyciele serialu Szkoła. Stanisław Chlebowski został w grudniu 2023 roku nowym dyrektorem artystycznym teatru imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie. Również odgrywa role epizodyczne, między innymi w serialu Matylda. Wcielił się w leśniczego, grywa w filmach, w ostatnim, w którym grał to Poskromieni Złośnicy 2, czyli Wielkie Halo o nic, a wcielił się tam w stolarza. Maria Borkowska zajmuje się głównie pracą w Chorzowskim Teatrze. Ostatnio również zagrała w filmie dokumentalnym Brzemię. Pani Gruszka gra w teatrze Scena Polska Teatru Cieszyńskiego w czeskim Cieszynie. Zajmuje się również reżyserią oraz autokorektą scenariuszy. Jolanta Żabińska gra różne role epizodyczne w Na Wspólnej, również widziałem ją w Ojcu Mateuszu i bierze udział w różnych reklamach. Alicja Stańko była związana przez 11 lat z serialem Na Wspólnej, 10 lat z serialem Pierwsza Miłość. Zagrała epizod w serialu Przyjaciółki jako sędzia oraz Na dobre i na złe, ale głównie zajmuje się grą w Teatrze Ludowym w Krakowie. Zbigniew Małek jest związany z Tarnowskim Teatrem. Ostatnia jego rola w serialu Brokat jako głos komentatora sportowego. Teresa Kremer wykłada na uniwersytecie, gra w teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Przez 10 lat była związana z serialem Pierwsza Miłość. Również była lektorem w serialu Siostra. Andrzej Lesicki jest związany z Starym Teatrem w Krakowie. Gra epizodyczne role w serialach takich jak Dzielnica Strachu, Pierwsza Miłość. Również był widziany w Pamiętnikach z wakacji. Pani Turczyn jest prezeską zarządu firmy zajmującej się szkoleniami i tłumaczeniem w Krakowie. Tomasz Dudziak gra w koszykówkę w klubie sportowym Liga MBA, nie NBA. Realizuje się jako model. Gra epizody w serialach takich jak Dzielnica Strachu, Lombard Życie pod zastaw. Patryk Nieskowski grał ostatnio epizodyczną rolę w Lombardzie. Natomiast strasznie się zmienił i gdyby nie jego akcent, to w ogóle bym go nie poznał. Również udziela korków z francuskiego, gdyż jak wiecie lub też nie, jest rodowitym Francuzem. Dominik Huber zajął się malarstwem, między innymi gliną. Swoją pracownię, galerię oraz warsztat ma pod Krakowem. Polecam obejrzeć na Facebooku Muzeum Hebla. Karina Kłosek. Niestety nie wiadomo, czym się zajmuje, nic na jej temat nie znalazłem, ale zapewne gra w teatrze. Piotr Kądek jest związany z Teatrem Muzycznym w Łodzi. Również jest członkiem formacji kabaretowej Szatlet. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy brakuje Ci serialu Szkoła?
Superhero, can I be your superhero?